1 złotówka równa się 5 minut dłużej i dziś będziemy grać sobie w aplikacji, nie grać, tylko siedzieć na aplikacji clipclaps i zarabiać takie 45 minut, bo już siedziałem, nagrałem odcinek godzinny, znaczy nie godziny, miał 10 minut, ale godzinę siedziałem na tej apce i nic prawie nie zarobiłem. Znaczy zarobiłem trochę, ale no dobra sumka, no mała sumka na godzinę. Bym wolał na przykład 5 dolarów, a nie 3 dolary na jedno, czyli 6 dolarów zarobiłem. O, teraz mogę sobie na żywo włączyć na kompie i będzie? Bo wcześniej nie było, dopiero nie ma. Nie ma, nie ma. Okej. Ja sobie tutaj szukam na żywo, nie odpowiadam na żadne komentarze, dopóki mi się tu nie włączy na lapie ten. Zbieramy hajsik na ten. Na żywo, no piszę, no zbieramy hajsik na clipclaps. Albo wpiszę Live DOGEFUT20. A to Pietaszek też nagrywa. Większość moich widzów jest w teamie Doszfuta i mam. O 90 sekund temu, nie? Łapka w górę oczywiście leci. Doszfuta i mam. Spróbuję najmniejsze opóźnienie teraz włączyć, poczekajcie. Temu, nie? Łapka w górę oczywiście leci. Ej, nie mogę zatrzymać live'a, nie?